Nie tak, żeby nie spadł, połamał sobie nogi.
Tutaj widzimy dokręcanie nakrętek i skręcanie śrub.
Dokręcanie z pierwszego, bo jeszcze potem będziemy dociągać rurą.
Tak, z pierwszego dociąganie tych wszystkich elementów konstrukcyjnych, czaszy. Te elementy, te łączniki usztywniają całą tą czaszę. I teraz ja już patrzyłem, patrzyłem, tu szarpałem ręką, o, i już jest wszystko sztywne, się nie daje, a rano jeszcze było ruchome. <clears throat> Nie daje się już poruszyć. Także to jest dzięki tym łącznikom cała konstrukcja nabrała sztywności. Tutaj pan Kamil, tutaj pan Darek skręca. No, a tam pan Stanisław e, wyczyścił kołnierz i teraz maluje. No, a doktor Wszołek tam majstruje przy piorunochronie i lampie. E, także panie Stanisławie, tutaj e, została wyczyszczona ta powierzchnia e, kołnierza, nie? To szlifierką wszystko ładnie zostało wyczyszczone, tak?
Tak, tak.
Wyczyszczone i teraz jest pomalowane farbą antykorozyjną.
Tak.
To tak radni krytykowali, niektórzy próbowali, że, że złom, złom.
Na złom to wzięło.
A to było troszeczkę powierzchniowej takiej rdzy, a resztę elementów to konstrukcja tej czaszy to jest wszystko ze stali nierdzewnej i tam nie ma prawa ani grama rdzy. No.
Nie, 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 nie. To było tylko
No. Ta noga nie jest ze stali nierdzewnej, ale jest dobrze pomalowana, ona nie musi być.
z dobrej klasy stali.
Dobrej klasy stali. No, także tu po czteroletnim składowaniu troszeczkę tam były naloty jak rdzy, ale to bardzo płyciutko, to zostało wyczyszczone, oczyszczone i to normalna sprawa. Normalna sprawa.
Człowiek jak stoi długo w jednym miejscu, też rdzewieje.
Tak jest, tak jest. No i tu noga będzie postawiona na fundamencie. Na fundamencie i dźwigiem stutonowym.